Panie Januszu, czy jest pan za uprawnieniem kobiet?
Za uprawnieniem kobiet do czego?
Równouprawnienie.
Wie pan, no nie chcemy gorszyć, bo tu na sali jest trochę młodych ludzi, ale w pewnym wieku ludzie dochodzą do własną obserwacją, że istnieją pewne różnice między mężczyznami a kobietami i wdawanie się w dyskusję na ten temat jest po prostu niepoważne. Mogę tylko podać dwa przykłady. W internecie czytałem. Jedna pani powiedziała, że ja to miałam dwóch synów i zawsze wierzyłam, że dziewczynka, chłopiec się niczym się nie różnią. No, urodziłam trzecią dziewczynkę, przekonałam się, że to jest zupełnie inny świat. Druga wypowiedź. Małżeństwo wierzyło, że dzieci, dziewczynki i chłopcy się tak samo zachowują dokładnie. No więc, żeby córeczkę, prawda, nie zrobić tej, nie utrwalać u niej tradycyjnych ról płciowych, kupili zamiast lalkę, kupili tramwaj. I matka mówi, na drugi dzień zobaczyłam, że ona ten lalkę owinęła w pieluszkę, nosi i mówi a. <laughs> Także dyskusja nad równouprawnieniem płci jest oczywiście absurdalna. Tu chodzi nie o żadne tam równouprawnienie, tylko chodzi o rzecz oczywistą. Jeżeli uda się kobiety wyrwać z domu i kobieta zamiast żeby uprała koszulę w domu, zanosi ją do pralni, to od prania tej koszuli państwo weźmie podatek. A jakby robiła to w domu, to by nie wzięło podatku. I po to i tylko po to socjaliści domagają się wyrwania kobiet z domów, żeby szły do pracy. One mogą w pracy nic nie robić, mogą malować paznokcie, nie ma znaczenia, ale koszula będzie opodatkowana przy uprawie. I to jest celem socjalistów, żeby walić kobiety. Jak państwo nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No, sprawa jest oczywista, prawda? Jeżeli państwo na przykład nie wiecie, dlaczego państwa wprowadzają przymus jazdy samochodem na światłach. Byłem akurat w Anglii, jakoś jeżdżą bez świateł i żyją. No to zrozumcie, że samochód, który jeździ na światłach, spala na 100 km o 0,6 litra więcej, a od każdego litra benzyny to jest około 75%, bo nie tylko akcyza jest, jest inne, są podatki, no i to są ogromne pieniądze. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Wcześniej wspomniał pan o tym, że politycy powinni ponosić odpowiedzialność za swoje decyzje. Chciałem się zapytać, jaki ma pan pomysł na to, żeby zrealizować to, ponieważ raczej nie przegłosują sami ustawy, w której odbiorą sobie immunitet.
Jest to święta prawda, acz muszę powiedzieć, że takie próby były i mało co, aby ten projekt przeszedł w Sejmie o odebraniu posłom immunitetu. Czasem ludzie mają bardzo złe pojęcie o immunitecie. Posłowie powinni mieć oczywiście immunitet, jeżeli mamy oczywiście demokrację, bo jak zakładamy, że jesteśmy w demokracji, bo jak nie jesteśmy w demokracji, to się nie ma o czym mówić. Ale przy założeniu, że żyjemy w demokracji, poseł reprezentuje swoich wyborców.
I nie mogą posła aresztować, bo ta grupa wyborców straciłaby swój głos w Sejmie, prawda? Państwo mogą na przykład wyobrazić, że jest ważna ustawa, która może nie przejść 20 głosami. No i poprzedniego wieczoru rząd sobie 10 czy 15 ludzi aresztuje, prawda? Pod jakimś tam pretekstem znaleziono u niego marihuanę, prawda, albo broń, albo coś tam, albo coś tam. Po dwóch dniach wypuszcza z przeprosinami, no ale już ustawa przeszła, prawda? Dlatego posłowie muszą mieć immunitet. Natomiast jest zupełnie inna para kaloszy. Jak ten immunitet powinien być chroniony? Znaczy na przykład, dlaczego w Polsce jest zasada, że się nie prowadzi postępowań karnych przeciwko posłowi? Poseł popełnił jakiś czyn, postępowanie się prowadzi, on może zeznań odmawiać albo nie, bo może się zasłonić immunitet i nie zeznawać, ale postępowanie się prowadzi. W momencie, kiedy kończy się immunitet, no to od razu habas, prawda? A tutaj nie prowadzi się postępowania i co? I przedawnienie jakieś następuje albo coś takiego. Po drugie, ci sami ludzie, którzy wrzeszczeli przed wyborami, że trzeba odebrać posłom immunitet, jak tylko zostali wybrani, wprowadzili ustawę, że immunitet trwa nie do zamknięcia Sejmu, tylko trwa do otwarcia następnego Sejmu. No i w tym momencie nie ma kiedy ich aresztować. Prawda? Otóż trzeba przywrócić zasadę, że w momencie ostatniego gwizdka, prawda, ostatniej sesji Sejmu kończy się immunitet i wtedy prokuratura pełną parą może aresztować kogo chce, prawda? Bo już oni nie reprezentują nikogo. Także immunitet tak, ale no, racjonalnie, a nie taki, jak jest w tej chwili.
Dzień dobry, ja nazywam się Marta Dorenda, reprezentuję Uniwersytet Łódzki, Studenckie Koło Naukowe Progres i chciałam się zapytać, co pan sądzi o współczesnym systemie oświaty, a głównie o szkolnictwie wyższym.
Wie pani, no w zasadzie większość absolwentów dzisiejszych studiów zdołałaby się dostać do przedwojennego gimnazjum, acz nie jest to pewne. Poza tym w porównaniu z niektórymi innymi krajami poziom nauki w szkołach i na wyższych uczelniach jest wcale wysoki. W innych krajach jest gorzej. Upadek jest straszliwy. Upadek jest straszliwy. On wynika po prostu z tego, że daje się tytuły, prawda, każdemu, czy chce, czy nie chce. No i no, ludzi inteligentnych jest ilość ograniczona, no nie da się ich naprodukować, prawda? Ponieważ trzeba, żeby się wykazać wskaźnikiem scholaryzacji, trzeba pokazać, że u nas aż 30% na studia, no to trzeba obniżać oczywiście wymagania, no bo inaczej byśmy byli w ogonie krajów postępowych. No, ja jestem za tym, żeby po prostu przyznawać tytuł magistra od razu każdemu przedszkolakowi. Będziemy mieli 100% scholaryzacji, prawda? A poważne studia, żeby były robione tak jak dawniej przed wojną. Natomiast no nie ma konkurencji między szkołami. Przede wszystkim problem polega na tym, że mamy szkoły prywatne w dużej ilości. Ale te szkoły prywatne mają nieuczciwą konkurencję szkół państwowych. Efekt jest taki, że dziecko zdolne idzie oczywiście do szkoły państwowej, bo po co ma płacić, skoro może mieć to samo za darmo. Ale tym samym powstaje w szkołach państwowych środowisko dzieci zdolnych, a inaczej jest w szkołach prywatnych. Oczywiście to jest efekt tego, że istnieją jeszcze ciągle studia tak zwane bezpłatne. Oczywiście one są płatne, między nami mówiąc, tylko się nazywają bezpłatne. Także trzeba wrócić do normalności. W Stanach Zjednoczonych, proszę Państwa, studia medyczne to jest koszt 400 tysięcy dolarów, 500 tysięcy, zależy jakiej uczelni oczywiście. Jednakże średnie zarobki Amerykanina wynoszą, powiedzmy sobie w tej chwili, nawet nie wiem, ale pewno z 90 tysięcy dolarów rocznie, a lekarza wynoszą 180 albo więcej. Więcej. No to człowiek idzie na studia, pożycza sobie te 400 tysięcy, w 6 lat spłaca z procentem. Studia nie muszą być bezpłatne, prawda? Tylko wtedy ludzie idą na te studia, które się naprawdę opłacają, bo przecież Polska ma jeszcze jedną taką cechę, że ludzie idą na studia często naprawdę konkretne, na przykład geologia, prawda, coś takiego, po czym zostają powiedzmy politykami, prawda, albo zakładają firmę szewską albo inną, która nie ma nic wspólnego z ich studiami, prawda? Gdyby musieli płacić za te studia, no to tam by szli tylko ci, którzy chcą być geologami, prawda, bo inaczej byłoby to bez sensu. A ci możliwie poszliby na studia szewstwa, to też bardzo ważna dziedzina, bo wygodne buty to bardzo poważna sprawa, proszę Państwa. Także to jest bardzo proste uzdrowienie, tylko trzeba wymusić konkurencję na uczciwych, normalnych warunkach.
W pańskim państwie będzie płacił za kreowanie polityki historycznej? Szejkowie czy prezesi banków?
Ja nie rozumiem, co to jest kreowanie polityki historycznej.
A na przykład czego będą nas uczyć w szkołach? Kto będzie
Będą was uczyć tego, w co wierzą wasi nauczyciele historii, a oni będą wierzyli przypuszczalnie w to, czego ich uczyli ich nauczyciele historii. To oczywiście w normalnym klasie, w normalnych szkołach, w różnych klasach, w różnych szkołach są różne podręczniki. I w jednych się uczy, że Słowacki był geniuszem, a Mickiewicz grafomanem, a w drugich odwrotnie. I wtedy jest ciekawe życie, bo wtedy pan jak się spotyka z kolegą z innej szkoły na wakacjach, to wtedy pan może dyskutować o Słowackim Mickiewiczu, a tak pan słyszy tego samego, więc to jest nudno. Dlatego się dyskutuje o heavy metalu, prawda, czy o Claptonie, czy o kimś takim. Otóż to jest przyczyna jednolitości. Trzeba znieść jednolitość. I w każdej szkole może być inaczej. Widzi pan, gdyby w każdej restauracji było to samo, to byłoby nudno, ale są różne restauracje i jest ciekawie. I dokładnie to samo musi być ze szkołami.